Gratulacje dla Igora, bardzo ważny mecz, trzeci już pod rząd wygrany, także widać, że Energa odbija się od dna i na pewno będzie się pięła w górę tabeli. My też potrzebujemy w dalszym ciągu punktów. Nie udało się dzisiaj zrealizować do końca naszych planów. Tak szybko, szybki rzut okiem na statystyki, 16 zbiórek więcej po stronie Energi Czarnych Słupsk, to jest, nie wiem, czy w tym sezonie już był kiedyś taki mecz, żeby taka była różnica, jeśli chodzi o ten element gry. 11 przestrzelonych osobistych, to jest następne kilka punktów. Chciałbym mimo wszystko naszych chłopców pochwalić, ponieważ przez 37 minut naprawdę dzielnie walczyli, mimo tych, powiedzmy, błędów, o których mówiłem wcześniej. Z tego jest jeden wniosek, po prostu trzeba 40 minut być skoncentrowanym maksymalnie, ponieważ jedna czy nawet dwie akcje mogą zaważyć o wyniku spotkania i tak było właśnie w dniu dzisiejszym.